62, a było 50, tak?
No, nie ma przelewy.
O, nawet nagrane jest. Fuck you. <laughs> Ja cię kręcę. No tośmy złapali. Na takiej drodze.
Ciepło, nie?
50 było?
Nie, 50.
No ile mieliśmy? 62, nie?
Tak jest. Wujek dychę.
No. To się zdarza.
No.
Bałkany, spadły kamole.
Na maseczkę.
Chyba na auto. Musimy ich jakoś wyprzedzić.
Poduszki, bo wyjebało poduszki, ale numer. Dobra, prosto.
Jak tam przejdziemy?
Patrz na lawetę, tylko dawaj, dawaj. I tu już prostuj.
Zobacz, co się stało. A jak tam, nie spadnę?
Nie, tu nie spadniesz. Nie, przejdę sobie. A, no dobra, lewą, trzymaj się lewą.
Ale ślicznie.
Nie, no jak malutki? Ten stary jest i ten jest malutki, ten jest młodziutki, ten przed nami.
Nocą dotarliśmy do Prekal. Jemy śniadanie, karmimy miejscowego psa, porzucamy kampera i ruszamy kładami w kierunku górskiej wsi, podobno najbardziej izolowanej w Europie, Theth. To kolejny punkt naszego planu. Celem głównym jest przejście górami przeklętymi do Doliny Valbony i z powrotem. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Przemek instruuje Edytę, jak się napić.
Uchylaj do góry, o, i teraz tak, i z całą głową do tyłu.
I z całą głową do tyłu. Spróbuj jeszcze raz. Nie bój się tego.
Na drugą nogę. A gogle jak chcesz zawsze sobie dać na ten, to dajesz to do góry.
No i głowa do tyłu, tak? I było. Poszło?
Jeszcze ja, jeszcze ja.
O, Ola się zdecydowała.
Bo jak Edyta chce, to ja też.
A tutaj jesteśmy w miejscu, gdzie poszedł w przepaść busik.
Wieczne odpoczywanie.
Wieczne odpoczywanie radzimy też panie. Gdzie poszedł busik i poszło, ile tu chyba? A z 20 ludzi albo lepiej. Tu poszedł w przepaść. Tu poszedł w przepaść. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, nie, ale ja jestem zwolennikiem, ja wiem, że jak otwarty.
Pogoda nas nie rozpieszcza. Kurwa, jakie przepaście! Trzymaj się mnie! Najwyżej polecimy razem. Przecież obiecałaś mi, że nie opuścisz mnie aż do śmierci. Widzisz tam Przemka i Edytę? Dają ostro. Kolej na nas. Włącz na 4!
No nie mów, że będzie skakał. A jest tam kamień.
Dobra, już, stop!
Znałem tego na początku. Byłem lekko zszokowany. Nowy dach, tak? No i nie wejdziesz do kościoła. A myśmy ostatnio pod tym dębem jedli. Pod tym dębem żeśmy jedli, nie Ola? Świat się zmienia. Dobra, idziemy szukać noclegu. Jesteśmy w Theth, albańskiej miejscowości w Górach Przeklętych. Mieliśmy trochę problemu, żeby tu dojechać. Musiałem spuszczać powietrze z kół, bo popadało trochę. Droga, która tutaj prowadzi, zrobiła się mokra, gliniasta. I nie chciałem wyglebić, bo wiozłem ze sobą drugą połowę w postaci mojej ostatniej żony Oli, która tak nawiasem mówiąc chciała zejść w połowie drogi, ale rozmyśliła się i przyjechała tutaj ze mną. Chyba nie żałujesz, Ola, tak?
Powiem ci, jak wyjadę.
Mhm. Czyli wszystko uzależnia od powrotu. Może i słusznie.
Zobacz, jakiego ma Leszek kolegę.
Proszę chyba, dobra. Dupę mi pokazuje. Dupę nam pokazuje. Co to jest, York?
Nie. No, York.
Ja się nie znam na psach. Czy jakiś sznycer, sznucer, sztucer. Skakuj pies. No bu. Łomatko i córko, ale poświęcenie.
Idziemy do Valbone. W nocy dość ostro popadało. Praktycznie były burze z piorunami i woda zmieniła swój kolor. Z jasno błękitnego na mocno szary. 25 minut jesteśmy w górze. 25 minutes.
Yeah. You're going too good.
Good, very nice. <laughs> Good luck. Ciao. Wygląda na to, że chyba zbliżamy się do szczytu. Do szczytu na 1800 z groszami, a wychodziliśmy z 800, czyli na przestrzeni 5 km mieliśmy ponad kilometr przewyższenia. Mówię za siebie. Dla mnie to dużo. Nie jestem wytrawnym chodziarzem, górskim wspinaczem i wbrew temu, co piszą przewodnicy, dla mnie przewodniki, dla mnie ten trip był wymagający. Ach, dobra, wyłączam, bo żebym nie spadł. Tak mamy widok. No niestety, ale... Ola! To jest szczyt czy nie? Czy tam jeszcze jest góra? No to dobra, będziemy mieli z góry. Jakie tu kurwa przepaści. Jezu. Dla tych, co stąd przyjdą, popatrzcie się, jakie są przepaści. Nagle sobie tego nie wyobrażam zrobić. Zero zabezpieczeń. Pójdę tu kurwa obejściem. Tu jest dla kozaków. A chuj, spróbuję. Dobra. Ile tu jest wysokości? Zaraz zobaczę na GPS. Hi, hello. O, ta strona to jakby się odsłoniła. Proszę? No, czyli jesteśmy w punkcie, gdzie teraz będziemy schodzić. Zadowolona? Tak? No to dobrze. Po tej stronie mgła, nie widać, a tu jakieś widoczki się odsłaniają.
No właśnie. To co? My akurat idziemy odwrotną drogą dzisiaj. Jutro pójdziemy w tą stronę właśnie do Theth. A żeby się tam dostać, trzeba wyjść na wysokość tej góry. O tej. Na jakie tam było? 1800 metrów, nie?
1800.
<clears throat>
Przewyższenie z 850 na 1800.
Tak. Tak. Jak ci się...
Którędy schodziliśmy?
To właśnie tam, co pokazujesz, ta góra. Jak ci się tu podoba?
No pięknie.
Pięknie?
Pięknie.
Jutro tędy będziemy wracać, także popatrz sobie do góry.
Mhm. Ja pojadę busem.
Busem jest 270 km, a na skróty naście. Nie wiem, ile tam było? 15, 17? Ile? 18. No. Albo 270 drogą, albo 18. Ale czasowo tyle samo. Cały dzień to zajmie. Odpoczynek zrobimy, napijemy się wody. Ho, ho! Pełne! To zobaczysz za chwilę. O kurwa, ja tam nie przejdę. Nocne opady spowodowały, że rzeki nie da się przejechać ani przejść suchą stopą. W tym celu zbudowany został most, który pozwolić miał nam przedostać się na drugi brzeg bez tak zwanego zamoczenia. Udało się.
Pomóc ci?
Mamy pojazd! Auto. Mamy jeszcze 4 km do...
Nie wiem, czy nie do nas, chyba do nas.
My? Okej, super.
Do nas?
Do zobaczenia.
Na pewno?
Ciao.
Do widzenia. Spasiba wam большое jeszcze raz. Ale jaja, przyjechali po nas. Thank you very much. Bye bye. Все szczęśliwo. Do nas? Hi, hello. O, mamy auto. Bye. Do widzenia. Super. O. Jesteśmy w Valbonie. Niesamowity dzień. Niesamowite atrakcje były, w cudzysłowie, ponieważ pogoda nie rozpieszczała nas. No, wstąpiliśmy do hipermarketu. Musimy sobie wódkę kupić, żeby się nawalić wieczór. Super.
Baterię masz. Wypijecie to?
Co masz?
Nie wypijecie, pół litra.
Może wino sobie kupimy, Ola?
Będziesz to nosił?
Okej.
Half liter.
Ale co kupujecie?
To ja też mam pokazywać?
Dobra, ruszajmy.
No. Okay, thank you for
Ruszamy.
And take care, okay?
everything. You too.
Ciao.
Bye. Bye.
Bye, bye.
Patrz, jaka woda.
See you next time. Yeah, hopefully see you again. Bye bye. Bye.
Tutaj spaliśmy. Żegnamy gospodarzy. I rzeka już chyba nabiera kolorów, bo wczoraj była bardzo mętna.
No, bo już się pan nie cierpliwi.
No, pan już się niecierpliwi. Idziemy przez most i za chwilę ruszamy do miejsca, gdzie stoją nasze kłady, mianowicie do Theth. Mój plecak znowu waży tonę, ale cóż, taki żywot chłopa. I woda już nabiera takich, zobacz, Edyta, innego koloru.
Ale wrócimy do Theth, tam będzie.
A. Śmiało, śmiało! No, 3, 4! Dawaj! Dawaj, kurwa, dawaj! Brawo! Dawaj, kurwa, dawaj! Dawaj, no! No! 3, 4, dus! Teraz! Teraz, kurwa, teraz! Śmiało, nie zastanawiaj się! No proszę cię, brawo! Brawo, Edyta, dasz radę!
<laughs> Nie denerwuj się! Idziemy dalej. Powiedz im coś do nich, powiedz coś do nich.
B.
B, B, B.